<sighs> No witam. Jest to kolejna paczusia, którą sobie otworzymy, zunboxujemy. Ona jest przedostatnia i tamta jest ostatnia. To jest paczusia z Pirohita. Tamta dowiecie się w następnym odcinku, z czego jest. Teraz chciałem tylko powiedzieć, że chyba jeszcze nie dostałem ani razu tak pięknie, idealnie, kurde, zapakowanej paczusi. Także nie wiem, kto to pakował, ale normalnie mua, tak jest zapakowana ta paczusia, że normalnie zaraz fikołki będę robić. A teraz dajcie mi chwilę, ja sobie użyję obu rąk, żeby ją naciąć, otworzyć i widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Zostawiłem tutaj jedną taśmę jeszcze zaklejoną, żeby nie było, że coś do paczuszki dołożyłem. Pyk. Proszę zobaczyć. No normalnie aż przyjemność z otwierania. Nie dość, że ze strzelania będzie przyjemność, to jeszcze z otwierania. Cholera. I to jest chyba pierwsza paczka, jaką kiedykolwiek, znaczy jaką w tym roku zamówiłem z Pirohita. Dobra, mamy tak. Pokaż mi swoje towary. Nie mam tej naklejki, fajnie. PiroHit. Pokazy od ludzi z pasją. PiroHit Pro, cholera, tej też jeszcze nie mam. I tutaj oceń nas w Google naklejka. Może ją nakleję na jakąś lampę, to reklama taka, nie wiem. Dobra, to sobie dajemy na bok. Pyk. I co tu mamy? Pocięty karton od SR Pyro, fajnie, fajnie. Super. O cholera, ona tak długo leżała, a widzę, że jest do góry nogami. O, tu kwotę możecie zobaczyć, fajnie. Dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że wyrzutnie są całe, bo widzę, że tu jest lekko ściśnięta ta jedna. Myślę, że będzie git. Dobra, i mamy tak. Co mi będzie najłatwiej wyciągnąć? Chyba to. Happy Flower. Spoko wyrzutnia. 25 mm kaliberek. Ile ona ma neku, bo mnie to właśnie ciekawiło. Neku ma 256, tak, 256. No nie wiem, na filmiku wyglądała fajnie. Jeżeli będzie strzelać tak samo na żywo, to będę bardzo zadowolony. Co tu mamy następną? Następną wyrzutnię mamy z jakimś malutkim kalibrem. To jest chyba 18? Nie, to jest 20, też od Gao. I to jest Super Black, Black X, nie wiem, nie wiem. Strzały proste i kątowe, fajnie, fajnie. 6 strzałów kątowych, jak tutaj widzicie. Ile ona ma neku? Ona ma 223 gramy neku. Mało trochę, ale zobaczymy. W sumie to mały kaliber, więc mogę być zdziwiony. Selen. Mała, tania, fajna wyrzutnia, 20 mm.
Okej, to chyba będzie trzeba uruchomić klej albo taśmę. Albo wstawię ją pomiędzy cegły, to się nie przewróci. No ale Celen bardzo fajna. Myślę, że jest to coś, taki braciszek albo siostrzyczka wyrzutni Bloom, którą możecie obecnie zakupić w Dino. Dzisiaj jest 30 grudnia, tak w ogóle jak odpakowuję tą paczusię. Następna to jest Macro Cosmos 3. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie są efekty. Już wystarczy. <laughs> I ona ma 100 gram neku tylko. O cholera. Ile to było strzałów? 10 strzałów. No to tak. Nie ma tragedii. Dobra, co mamy dalej? Dalej mamy wyrzutnię Wkurzony Niedźwiedź, Grizzly Bear. Ona ma 20 mm, ale gdzie są strzały? A, 19 strzałów. Kompakt 19 strzałów, SR Pyro, super. Nie przypadam za jakoś bardzo za SR Pyro, ale trzeba uszanować to, co jest na rynku. 120 gram neku. Tutaj na górze jest prawie 120, no tam bez 0,3 grama. O kurde, już prawie urwałem znowu. A, to jest Ninja. Bardzo lubię tą wyrzutnię, już chyba szósta. I to jest kolejna Ninja chyba? Tak, to jest siódma. <laughs> Dobra, to mam 7 Ninja. Chyba jakiś projekt będzie z niej robiony. Co tu mamy jeszcze? A, wampirki. Fajnie. Motylki, wampirki. Super jasnie. No i teraz Big Boy numer 1. To jest wyrzutnia od SR Pyro. Lion King. 19 strzałów. I ciekawi mnie bardzo, czy tu jest chociaż 400 gram neku. Nie, 266. A ona była nie najtańsza. Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno kosztowała coś koło 140-150 zł. Niby nie jest to jakoś dużo, jak na 19 strzałów 30 mm, ale no. To będzie wyrzutnia Blossom. Blossom, Blossom. I ta wyrzutnia ma 30 mm, tak jak poprzednia, tyle że ta jest od Gao. Ile ona ma neku? 380. No to ta musi być dopieszczona. Taki sam kaliber, tyle samo strzałów, a o połowę więcej, no dobra, nie o połowę. Ta ma 266, ta ma 380. No to i tak spora różnica. Także, a cenowo chyba ta Blossom była dużo tańsza od Liona, nie? Coś kojarzę, że ona kosztowała 101 chyba, a Lion kosztował coś koło 130, nie pamiętam już. Ale no, w sumie to by było na tyle. I tak zamknąłem już karton, bo muszę posprzątać jeszcze te kurde. Pyk, pyk. Dobra, to już wam nie będę zaśmiecać filmiku. Posprzątam sobie i za chwilę biorę się za otwieranie tamtej paczusi. Także mam nadzieję, że ten filmik się spodobał i do następnego. Siema.